Królu mój.
11-letnia Laura Bączkiewicz rusza na podbój Europy i świata. Już za 10 dni w Erewaniu w Armenii odbędzie się finał Eurowizji Junior, gdzie młoda koninianka będzie reprezentowała Polskę, wykonując utwór To The Moon.
Samopoczucie jest naprawdę bardzo dobre i nie mogę się doczekać tego czasu, dlatego że, no mówię, to jest takie moje małe marzenie, nawet duże marzenie, odkąd oglądam Eurowizję i nie mogę się tego doczekać.
Ostatni czas był dla Laury bardzo intensywny, to nieustanne próby, a także przygotowanie teledysku do piosenki To The Moon.
Only sky will be the limit. It's your time, so please believe it. Tak naprawdę ja cały czas mam próby i cały czas ćwiczę, po to, żeby po prostu ten występ był jak najlepszy technicznie i właśnie głosowo, więc prawie codziennie mam zajęcia z dodatkowego angielskiego, zajęć właśnie z wokalu, więc no tych zajęć jest dużo, ale myślę, że nie pójdą one na marne.
A zrób nie hmm, tylko mm.
Do występu finałowego przygotowuje Laurę jej opiekun muzyczny Mariusz Urbaniak ze studia piosenki estradowej Hit w Koninie.
Jak tylko wróciliśmy z Szansy na sukces, tak naprawdę zaczęliśmy pracę ze sobą. Codziennie zaczynaliśmy się spotykać, czasem nawet weekendy, bo Laura jakby przez ten czas jeszcze jeździła do Warszawy na różne spotkania, więc staraliśmy się każdy dzień wykorzystać na to, żeby móc popracować nad jej głosem, nad piosenką, nad tym, żeby czuła się pewnie w tym repertuarze.
Na Laurę podczas finału konkursu będą mogli głosować także widzowie z Polski.
Oczywiście zachęcam do oglądania, bo to właśnie jest coś, co można obejrzeć wielkim gronem. I też zachęcam do głosowania, bo to będzie większość tego konkursu i dzięki temu wyłoni się zwycięzca, dlatego bardzo zachęcam do zagłosowania.
Ja mam takie doświadczenie z konińską publicznością, z naszą publicznością z naszego regionu, z Wielkopolski, że oni zawsze stają na wysokości zadania. Zawsze kiedy prosimy ich o wsparcie, to to wsparcie jest. Pokazali to właśnie w czasie ostatniej szansy na sukces i ja jestem pewien, że znajdą chwilę na to, żeby wejść na stronę internetową już od 9 grudnia i po prostu głosować na Laurę.
Trzymamy kciuki za naszą reprezentantkę, a o szczegółach głosowania będziemy informować na naszej antenie.